Witajcie w kolejnym odcinku Ulicznego Mixu. Dzisiejszym pytaniem będzie, co myślisz o miłości od pierwszego włożenia? Sorry chłopaki, mam pytanko. Co myślicie o miłości od pierwszego włożenia?
Nie mam czasu teraz, lecę na
Jedno pytanko.
Oj, miłość od pierwszego wejrzenia?
<laughs> O, to do kolegi pytanie.
Od pierwszego włożenia? No całkiem spoko, nie? No.
A ty?
No co tu więcej powiedzieć? No całkiem spoko, byle nie było za ojczyznę, nie?
O kurde, stary, no nie wiem, ciężko powiedzieć.
To zależy, co mamy wkładać.
Dokładnie, bo zazwyczaj wyjmujemy, ale no nie wiem, nie spotkałem jeszcze taka miłość.
A chciałbyś przeżyć?
Włożenie?
Tak.
<laughs> No chyba nie, ty też byś chyba nie chciał przeżyć takiego włożenia.
No nie bardzo, a ty?
Ale co ja?
No może istnieć, może.
Istnieje, tak?
Istnieje.
Myślę, że takie coś nie istnieje.
Nie?
Myślę, że nie.
Że ja? <laughs> No Jezu, no nie wiem. Nie ma miłości od pierwszego wejrzenia.
Nie istniejesz w taką miłość? Nie. A ty?
No też sądzę, że nie istnieje.
Nie istnieje. A ty?
Ja też.
To jest, no, bardzo rzadko się to zdarza. Na pewno. I wątpię, czy to jest długotrwałe.
To znaczy, co chcesz przez to powiedzieć?
To jest właśnie prawdziwa miłość.
Tak myślisz?
Tak.
A przeżyłaś taką miłość?
Oczywiście.
No, że to, że wątpię, że ludzie od pierwszego wejrzenia się tak dobrze poznają.
Nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia.
Nie masz pojęcia.
No wierzę w miłość.
Wierzę w miłość. A ty, koleżanko?
Także wierzę w miłość pierwszego wejrzenia.
Tak, nie wierzę w to.
Nie wierzysz? A kolega uciekł.
<laughs> Jeszcze raz?
Tak, myślę, że miłość od pierwszego wejrzenia nie istnieje.
Taka miłość nie istnieje.
No bo nie wierzę w to, że idzie sobie dwoje ludzi i nagle się w sobie zakochują.
No to właśnie...
Od pierwszego włożenia.
Od pierwszego włożenia? No to mogę zaraz zademonstrować.
To ciekawie. A ty, koleżanko, co myślisz?
Nic nie myślę o miłości od pierwszego włożenia, nie miałam takiej. Nie mogę się wypowiedzieć na ten temat.
A ty, kolego, przeżyłeś taką miłość?
Przeżyłem.
Przeżyłeś jedną?
Jedną.
A, dobra, dzięki.
Dzięki.
Myślę, że nie jest prawdziwa.
Dlaczego?
No bo nie jest prawdziwa, ponieważ może być sztuczna.
Jest zacna.
Jest, a przeżyłeś taką miłość?
No.
Polecasz nam pewnie wszystkim.
Oczywiście, polecam wszystkim.
Na adres tv@lukman.pl wysyłajcie swoje ciekawe pytania, a może twoje pytanie będzie w kolejnym odcinku Ulicznego Mixu. Dnij subem na YouTube i polub naszego fanę pagę na fejsie.
No chodźcie, dziewczyny.
Chodźcie, jedno pytanie. Dobre.
Pytanie jest już, no.
Nie, ale ty odpowiadasz. Tak, tak.
Nie, no dobra, zadane pytanie.
A jakie było?
Jeszcze raz, dobra.
Weź to, weź to.
Co myślisz o miłości od pierwszego włożenia?
No, wierzę w miłość.
Wierzę w miłość. A ty, koleżanko?
Także wierzę w miłość pierwszego wejrzenia.